Hej kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Myślę, że już mnie jeśli nie, to oglądajcie dalej. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać Kto da prezent noobowi. A więc zaczynamy. Jeśli jesteście nowi, zostawcie łapeczkę w górę i subika na kanale, będzie mega, mega miło. No i zaczynamy. Okej, a więc lecimy na pierwszy czat. I specjalnie zostawiam pierwszy level, żeby, no wiecie, było ten noob. Więc no, będziemy się pytać tak em, na czacie, ale także w takim prywatnym czacie. No i, no i zaraz do was wracam. Puszczę wam muzykę, żeby wam się nie nudziło. Okej, a więc ja już mam taką jakby formułkę napisaną hejka, dasz prezka i będziemy tak do wszystkich pisać, co są na czacie. Tym bardziej takich, co mają też wyższy level, więc no. Yy, wracam do was, jak ktoś mi już odpisze. Okej, dostaliśmy od jednej osóbki odpowiedź, że ok, więc może da mi tę prezka i no, będzie fajnie. Mm. I tak. Okej, dostaliśmy od jednej osóbki prezent, bardzo, bardzo dziękuję. Zaraz jej napiszę, że nagrywam. I lecimy zobaczyć też, jaki dała mi prezencik. Ale wolno się otwierają te prezenty. I dziękuję za taką ładną bluzeczkę, no. I jedna osóbka też napisała, że komuś już dawała. E, Za bardzo nie wiem, co jej odpisać, ale no. I w ogóle tutaj dziękuję też za grafa. <laughs> Mm. I bardzo dziękuję tej osobce, już do niej piszę, że ja nagrywam. No i widzimy się, jak ktoś jeszcze odpisze. Okej, napisałam już do tej osóbki, e, że nagrywam test społeczny. Może pozdrowić YouTube'a. Jedna osóbka mi napisała, muszę mieć szósty level, więc no. E, ale oki. I jeszcze raz dziękuję tej osóbce. Okej, osóbka pozdrowiła ty, więc bardzo pozdrawiam. No i widzimy się, jak ktoś jeszcze odpisze. Lecimy sobie na inny czat, bo już tam za dużo osóbek nie ma i wbiłam drugi level, bo ktoś mi dał grafka, więc no. I teraz szukamy na plaży kogoś. Okej, ktoś mi napisał, <laughs> chyba żartujesz. I trochę mnie to rozbawiło, ale no okej. Okay. Ja lecę na następny jakiś czat, bo w sumie y, osóbki mi nie odpisują, a jak odpiszą, no to po prostu odpiszą. I no tak. Um, ja wam muzykę puszczam i sobie patrzcie.
Okej, napisałam do kilku osób. E, dwie osóbki napisały, że nie. I tak. Mm, na razie nikt więcej nie odpisał, tak. Tutaj pozdrawiam tą osóbkę. I no, poczekam jeszcze chwilę. Może ktoś odpisze. Dobra, następna osóbka, nie? I na tym bym zakończyła ten odcinek. E, pozdrawiam także osóbki, które dały mi piksele, inki, dripy i tak dalej. Teraz macie je na ekranie. Okej, a więc pozdrawiam pierwsza osóbka, tutaj macie za Inka i Budki Glam. Drugie osóbki to e, za Inki i Piksele. Następne to Ink. I jeszcze jedna to za Pikselka. Dziękuję Wam bardzo za odcineczek i do następnego. Pa, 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 pa!